Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem znów będziemy w Wielkiej Brytanii, w sensie tematu, jaki poruszamy w filmiku. Już nowo wybrany, już skompromitowany do reszty premier Wielkiej Brytanii, lejburzysta, powiedział, że są rozważane możliwości wprowadzenia wszędzie, gdzie się da, kamer, które mają wmontowane funkcje rozpoznawania twarzy. Oczywiście wszystko to w ramach dobra, bezpieczeństwa, troski o obywateli. Jakie dobre te rządy, tak samo jak z kaszlącymi ludźmi na chińskiego katarka. W imię dwóch, trzech kaszlących zarżnięto wiele gospodarek. Jacy ci rządzący bardzo dobrze, a że przy okazji zarobili i ludzi ogłupili i jeszcze wielu przez to zmarło, to już się nie liczy. I tak samo jest i w tym przypadku. Już widać, że wielu ludzi w Wielkiej Brytanii zorientowało się, o co chodzi, gdyż wprowadzenie kamer z funkcją rozpoznawania twarzy w imię dobra, bezpieczeństwa i tak dalej jest pierwszym krokiem do wprowadzenia punktów kredytu społecznego, taki jaki jest w Chinach. Więc nie możemy na to pozwolić. Wszystko stopniowo idzie w tym kierunku, bo niekompetentni rządzący, jeszcze komuniści, chcą tylko jednego: kontroli nad nami i naszych pieniędzy. Krótko mówiąc, kontroli naszych zasobów, takich czy owakich. Chodzi o to, że nie możemy, jak już mówiłem, na to pozwolić, bo ścieżka jest jasna i prosta do systemu punktów kredytu społecznego. I tutaj już ewidentnie widać, o co chodzi, że wykorzystywane są obecne zamieszki w Wielkiej Brytanii do wprowadzenia tego, na co nie możemy pozwolić, tego systemu obłędnego oczywiście. Tam niektórzy mówią, że zamieszki są sprowokowane, niektórzy mówią, że same wybuchły. Ja uważam, że to akurat nie ma znaczenia. Ważne jest, do czego chce się je wykorzystać, a w, wie-, a w wieloetnicznych społeczeństwach, jeszcze gdzie, jedna, jeszcze gdzie jest tak, że jedna grupa jest uprzywilejowana względem drugiej, zamieszki się zdarzały, zdarzają i będą się zdarzać, choćby kamera była na każdym klopie i na każdym drzewie, to takie rzeczy będą się zdarzać, gdyż nie chodzi o to, by te zamieszki tłumić, tylko <laughs> chodzi o to, żeby nas kontrolować. Należy też spojrzeć na to z tej strony, że im bardziej niekompetentny rząd, ten co widzimy, ten co nie widzimy, skupia się tylko na tym, jak zabrać nam nasze zasoby i naszą wolność. Dlatego musimy się temu przeciwstawić. A że rządy z czasem w demokracjach się stają coraz bardziej niekompetentne, to coraz większe będą zakusy na nasze wolności co roku. Będziemy mieli dużo walki o podstawę wolności, by je zachować. Na szczęście z tego co widzę, wielu ludzi w Wielkiej Brytanii zdaje sobie z tego sprawę. A co do zamieszek, to wypowiedziałem się już w poprzednim filmiku. Sami sobie zrobili to, co mają i tak naprawdę nie uporają się z tym zbyt łatwo.
Tam Davos, nie Davos, nie przesadzajmy. Chodzi o to, że czy w Chinach, czy w Anglii, czy w wielu innych krajach rządzą nami bracia komuszki, ukośnik socjaliści, bo dla mnie to jedna banda. A jak już nieraz Państwu śpiewałem piosenkę Wszyscy socjaliści to jedna rodzina, starszy czy młodszy kawał z syna, no tutaj cenzura. I dlatego wszyscy myślą tak samo. Nie łączyłbym tego z jakimiś globalnymi rzeczami, przynajmniej nie tak wprost, tylko po prostu z tym samym sposobem myślenia. Niekompetentny polityk yy, i niekompetentny zarządzający chce wszystko kontrolować i wszystko grabić. Nie możemy na to pozwolić i już widzimy, do czego niekompetentny rząd wykorzystuje chociażby zamieszki. Stary mechanizm, tutaj Państwu chcę to unaocznić, na co mamy patrzeć. Tak samo jak z tym obrzydliwym przedstawieniem w Paryżu, zostało ono zrobione na Igrzyska Olimpijskie, zostało ono zrobione tylko po to, żebyśmy o nim mówili, a wtedy rządzący będą się starali przepchać ileś tam ustaw, które są bardzo niepopularne. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.